Tak się zaczyna problem. Tydzień. Koła zblokowało. O Jezus.
Taka malutka przerwa w filmie. Chciałem Cię prosić, abyś tam na dole wcisnął subskrybuj i dzwoneczek. Ciebie nic to nie kosztuje, a mi sprawia wielką przyjemność, bo rozwija się wtedy kanał, a o to chodzi. Tak więc subskrybuj, dzwoneczek, łapeczka taka, taka, jaką sobie tam wolisz i zapraszam do dalszego oglądania filmu. Dziękuję.
No i po wszystkim. Nie wiem, co było. Dobrze, że zauważyłem, bo tarły opony się zblokowały. Niezłe jaja. No ale nic. Ważne, że jedziemy, a tu się żegnamy z milionami euro. Ach jo. Mamy to. Mamy to rozładowane. Do celu siedemdziesiąt trzy kilometry, tak? Tak. I co? Jedziemy, akurat ósma dwadzieścia pokazuje. Czyli musi być ok. Kurde. Wzięło mi się obrysówka, spaliła teraz prawa. Mam jeszcze ją w domu. Muszę wymienić. No ale mały problem. Zobaczymy, co teraz na załadunku nas czeka. Ciekawi mnie bardzo mocno. O, powiem wam, zapowiadało się źle, bo stałem długo na, na meldunku chyba ponad godzinę, ale za to załadunek pół godzinki. To mi się podoba. Spotkałem dwóch fajnych Polaków, bardzo miłych, fajny załadunek, fajna rozmowa, wszystko fajne. I jedziemy, kurde. Przejdę? O, tu. Trochę na styk, ale przejdzie. Przejdzie. Leci. Elegancko. Wiecie, co jest najlepsze? To jest most trzysta osiemdziesiąt. Ale jak się go weźmie środkiem,
Ponowne obliczenie trasy.
to idzie. Mi tu gościu raz, ja już tu byłem w tej firmie, i mi tu gościu mówił, że środkiem przejechać i będzie cacy. Tak więc tak też zrobiłem.
Brak sygnału G P S.
I jest cacy.
Kurde noc, ale jesteśmy na parkingu.
Powiem wam, że gdzie jest kurde latarka? Dojechałem tam, gdzie chciałem. Nawet sprawnie mi poszło, tylko problem będzie teraz z wyjazdem, coś czuję. Ach, wszystko zamrożone znowu. Trzeba cofnąć się trochę. No, powinno być dobrze, jakbym się cofnął, to wyjadę. Opony ok. Ok. No, jesteśmy na Obdetauba. Na osiemdziesiątce jedynce, jak się z trójki zjeżdża pierwszy, pierwsza pompa. Zamknięte. O, powiem wam, że zobaczymy, zobaczymy, czy wyjadę. Świeci ładnie, Popi. Świeci. Na styk. Ale przejdzie. Czy nie przejdzie? Przejdzie. O! A, ze światełkiem to na styk. No ale ważne, że przeszło. Jedziemy. No jesteśmy na miejscu. Tam gadał mi wjechać do samego końca w lewo i cofnąć i otworzyć. Ale muszę czekać, aż kontener wyjedzie, czyli wychodzi na to, że jest cacy, że może do siódmej, w pół do ósmej stąd wyjedziemy, co mi się bardzo, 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 bardzo podoba. Jest godzina siódma dwadzieścia. Pamiętacie, co wam mówiłem, że gościu do mnie powiedział, że jak pojedzie z kontenerem, mam wjeżdżać. No i on odjechał, podjechałem się, okazało, że musi wziąć jeszcze jeden, żebym przejechał. No i stałem może z pięć minut, zablokowałem na chwilę, na pięć minut. Przyszedł gościu, bardzo popularnego pochodzenia w Niemczech. Powiedział mi, za to, że zablokowałeś, za karę będziesz stał do ósmej. Czaisz ten blues? Hehe. Ręce opadają, ręce opadają, co ludzie są... Co ludzie w ogóle myślą yy, o sobie, będąc zwykłym wózkowym albo jakimś innym cieciem. Jemu się wydaje, że ma więcej tu do powiedzenia niż cały ten właściciel tej firmy. Teraz bierze po kolei, wciągają ciężarówki, a ja stoję i czekam. <laughs> Śmiech na sali. A taki widoczek mam na wschód słońca. Napawam się tym oto właśnie pięknym widokiem.
siódma trzydzieści dziewięć, jestem rozładowany. Pozwoliłem sobie na krótką rozmowę z szefem i zrzucali mnie później już w czterech. Idzie? Idzie. Po co sobie pod górkę robić, jak można sprawę załatwić bezstresownie. Dobra. Ciśniemy, bo trzeba cztery czterdzieści ładować. Tak więc bywamy. A, no i czołem, czołem. W środę, w środę jesteśmy już na parkingu. Tutaj sobie jesteśmy. Widzicie? Wszystko poszło cacany. Wszystko poszło cacany. Mam nadzieję, że to już ostatnia taka maszyna. Powiem wam, że roboty przy tym jest masakrycznie. Idę teraz. A, płyn do spryskiwaczy mi się skończył, wiecie? I idę sobie. Idę sobie. O, trochę doleję płynu, bo mam zapasową piątkę. No i co? Tak se stoimy. Pusto tu jeszcze, tam już stoją. Jesteśmy we dwóch. I gitara, powiem wam. Poszło dosyć fajnie. Myślałem, że będzie gorzej, ale poszło dobrze, jeszcze tylko zrzucić. O drugiej ruszamy i e, będzie fajnie, ja się teraz położę.
I co, zobaczymy się, myślę, że jutro, bo jutro myślę, że się musimy zobaczyć. Taki bynajmniej jest plan działania na teraz.
O, jesteśmy na miejscu, wam powiem. Ja zasłaniam rolety, tu stoi kolega. Tam trzeba wjechać, tam pojechać. Co? Ja się kładę spać na dwie godziny, bo nie chce mi się. Rozładowane. Powiem wam, był ze mną kolega Niemiec i pokazał mi, jak plandekę spiąć, żeby była dobrze. Muszę przyznać, że tak idealnie spiętej plandeki to jeszcze nie miałem. Jest naprawdę cacany. Ja teraz wyjeżdżam tu na parking i czekam, aż coś znajdą. Piękne widoki, gówno nie piękne. Piękne to one dopiero będą. No, powiem wam, że załadowałem już, nie? Nawet bardzo szybko, bo kurde, miałem szesnaście, dwadzieścia sześć kilometrów podlotu i sześć palet. czterysta coś teraz do celu. Tak więc tu nie nagrywam, bo to jak mnie wsiury zobaczą, to będzie zaraz katastrofa. Eee, powiem wam, że jesteśmy na parkingu.
Jest lipa. Jest lipa, bo będzie zaraz śnieg padać. My musimy zrzucić do zrzutki dwieście dwadzieścia kilometrów. Eee, I załadunek jeszcze dzisiaj i rozładunek. I później weekend prawdopodobnie, no ale trzeba dybać, bo zapowiadają śnieg, a już jest ślisko, tak więc uciekamy stąd. Tankowanie po drodze i jedziemy na rozładunek. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie cacane. Zobacz, jak maczek ładnie oświetlony. Ha! Tak świątecznie. Kurde, mi prawa obrysówka się zepsuła. I to nieładnie jest, bo nic nie widać, ale wiadomo, jest nowa i jakoś. A jak będę, to się po prostu wymieni. Piaskarki już jechały, tak więc miejmy nadzieję, że ślisko nie będzie. Jeden stopień. Idziemy, póki śniegu jeszcze nie ma, a deszcz pada. O, zrzucone. Lecimy teraz na załadunek. Pokazuje dziewiąta jeden. A, mogło być gorzej. Na dziewiątą mamy, to tam minutę w tą czy w tą nie robi różnicy. No, wyjeżdżamy. dwunasta trzydzieści na miejscu. Nie ma lipy. A, nie wiem, tu jechać czy czekaj. Jakbym pojechał tu, zobaczył. Tu jakbym pojechał tędy. Dwie godziny jedenaście. To samo wychodzi, a autostradą. Tak więc idziemy autostradą i zobaczymy. Ciekawe, czy już koniec. Ciekawe, ciekawe. Patrzcie, jak chmury ładnie się prezentują. Wygląda jak góry, nie? A to chmury. Nieźle. Super, ej. No i co, będziemy kończyć tą nierówną walkę, nie? Zrzuciłem pięknie. Jestem już z powrotem tam, gdzie ładowałem, wiecie? Z powrotem tam, gdzie ładowałem i tam zrobimy weekend. Do załadunku będzie, ja wiem, dziesięć kilometrów, może dwanaście. Załadujemy.
I do Szwajcarii jedziemy w poniedziałek. No ale na ten, na ten moment pokazuje mi do celu w Szwajcarii trzysta czterdzieści kilometrów. szesnaście do parkingu, dziesięć, no tam będzie trzysta dwadzieścia jeden strzał. Do Teigen, czy jak to tam się nazywa? Waldschutz-Teigen, Waldschutz-Teigen jedziemy. Oclić się, ale o tym będziemy rozmawiać w następnym tygodniu.
O, witam was serdecznie w sobotę. Kurde, jest siódma godzina. A ja do Lidla zasuwam po świeże bułeczki. Tutaj sobie elegancko furka stoi. Do Lidla może jakieś trzysta czterysta metrów, tak więc nie ma lipy i naginamy.